Good morning, good morning, good morning again.
Dzień dobry, dzień dobry i jeszcze raz dzień dobry.
Isn't it beautiful yesterday how we learned how simple Christian life is?
Czyż nie jest piękne, że wczoraj dowiedzieliśmy się, jak proste jest życie chrześcijańskie?
six hundred thirteen laws have been replaced by two.
sześćset trzynaście praw zostało zastąpionych dwoma.
And the first one, you've been given the faith to do it, that's to believe in him.
Otrzymaliście wiarę, aby wypełnić pierwsze z nich, czyli wierzyć w Niego.
And the second one, you've given the love to do it too, that's to love.
Otrzymaliście również miłość, aby wypełnić drugie, czyli kochać.
So glad I don't live under the old covenant.
Cieszę się, że nie żyję pod Starym Przymierzem.
It would be very difficult for me.
Byłoby to dla mnie bardzo trudne.
I prefer much more living in the new covenant.
O wiele bardziej wolę żyć w Nowym Przymierzu.
Let's finish this chapter by going through verse twenty-four.
Zakończmy ten rozdział, przechodząc do wersetu dwudziestego czwartego.
For all who obey his commands find their lives joined in union with him,
Wszyscy bowiem, którzy przestrzegają Jego przykazań, znajdują życie zjednoczone z Nim.
and he lives and flourishes in them.
A On żyje i rozkwita w nich.
You know, when the Bible says, the way the Bible expresses this in the original Greek,
Sposób, w jaki Biblia wyraża to w oryginalnym greckim tekście,
it actually says that those who keep his commandments, they remain, they are abiding in him.
faktycznie mówi, że ci, którzy przestrzegają Jego przykazań, pozostają w Nim lub trwają w Nim.
But I've always liked it more how the Passion has, has expressed this.
Ale bardziej podoba mi się sposób, w jaki wyraża to The Passion.
To find our lives joined in union with him, that's what it is to abide in him.
Odnajdujemy nasze życie zjednoczone z Nim, to właśnie oznacza trwanie w Nim.
Because to abide in him for many Christians is such an abstract term.
Ponieważ trwanie w Nim jest dla wielu chrześcijan terminem bardzo abstrakcyjnym.
But really to remain in him means nothing else but that his life and my life are joined together.
Ale trwanie w Nim oznacza po prostu, że Jego życie i moje życie są ze sobą zjednoczone.
And we Christians need to learn to permanently live in this life union with Jesus.
My, chrześcijanie, musimy nauczyć się żyć w tej trwałej jedności życia z Jezusem.
The more you live your life in life union with Jesus,
Im bardziej żyjesz w jedności z Jezusem,
as a total reality in your heart,
jako całkowitej rzeczywistości w swoim sercu,
the more your life will be an incredible expression of God's goodness.
tym bardziej twoje życie będzie niesamowitym wyrazem Bożej dobroci.
But the less you live in this life union with Jesus,
Ale im mniej żyjesz w tej jedności z Jezusem,
the more your life will be stress and strife and religion.
tym bardziej twoje życie będzie wypełnione stresem, konfliktami i religią.
I've learned to do nothing without doing it out of union with Jesus.
Nauczyłem się, by niczego nie robić bez jedności z Jezusem.
But I think the way the Passion expresses is the last statement here is especially beautiful.
Uważam, że sposób, w jaki The Passion wyraża to ostatnie stwierdzenie, jest szczególnie piękny.
And he lives and flourishes in them.
On nieustannie żyje i rozkwita w nas.
Look, he, Jesus, flourishes in me.
On, Jezus, rozkwita we mnie.
Don't you want Jesus to really flourish in you?
Czy nie chcesz, aby Jezus naprawdę rozkwitał w tobie?
You know, we use the word flourish in the English language, not only for flowers,
W języku angielskim używamy słowa rozkwitać nie tylko w odniesieniu do kwiatów,
we also use it for people.
ale także do ludzi.
You know, when some people come into special relationships,
Kiedy ludzie wchodzą w szczególną relację lub biorą ślub,
some people get married, we would say, man, since they've been together with this person, did you see how they flourished?
możemy powiedzieć: wow, odkąd są razem, widzisz, jak rozkwitli?
That means they come alive, they are vibrant now, and all the gifts and talents are coming to the forefront.
Oznacza to, że ożyli, są teraz pełni energii, a wszystkie ich dary i talenty wychodzą na pierwszy plan.
And look what John is telling us.
Spójrz, co Jan mówi nam.
If we live by trust in his name and walking in love,
Jeśli żyjemy przez ufność Jego imieniu i postępujemy w miłości,
this is when Christ flourishes in us.
wtedy Chrystus rozkwita w nas.
I tell you, my friend, I want Jesus to really flourish inside of my heart.
Mówię ci, mój przyjacielu, pragnę, aby Jezus naprawdę rozkwitał w moim sercu.
I don't want people to see me and then they see a wilted Christ in me.
Nie chcę, aby ludzie patrząc na mnie widzieli we mnie zwiędłego Chrystusa.
I want people to see me and see a flourishing, vibrant, living Christ in me.
Chcę, aby ludzie patrząc na mnie widzieli we mnie rozkwitającego, tętniącego życiem żywego Chrystusa.
Do you know, I was with somebody recently who got to know me very well over the last maybe year or so.
Niedawno spotkałem się z osobą, która przez mniej więcej ostatni rok bardzo dobrze mnie poznała.
And this person said to me, you know, today I was exercising and this thought kept coming to me
Ta osoba powiedziała mi: dzisiaj ćwiczyłem i ciągle nachodziła mnie ta myśl,
that Reinhard is ninety percent Jesus.
że Reinhard jest w dziewięćdziesięciu procentach Jezusem.
He's ninety percent like Jesus.
On jest w dziewięćdziesięciu procentach podobny do Jezusa.
It won't be long and he will be hundred percent like Jesus.
Niedługo będzie w stu procentach taki jak Jezus.
I thought that was really nice.
Pomyślałem, że to naprawdę miłe.
Not because I did something to be like Jesus, but obviously Christ in me can express himself.
Nie dlatego, że zrobiłem coś, aby być podobnym do Jezusa, ale dlatego, że najwyraźniej Chrystus we mnie może wyrażać samego siebie.
Look how simple it is for Jesus to flourish in you.
Zobacz, jak łatwo jest Jezusowi rozkwitać w tobie.
Keep trusting, keep trusting, keep trusting.
Ufaj dalej, ufaj dalej, ufaj dalej.
And keep learning to love.
I nie przestawaj uczyć się kochać.
That's how he flourishes in you.
W ten sposób On rozkwita w tobie.
Let's go to the last sentence in this chapter, and then tomorrow we will start with chapter four.
Przejdźmy do ostatniego zdania tego rozdziału, a jutro zaczniemy rozdział czwarty.
Here's what it says.
Oto, co jest tam napisane.
We know and have proof that he constantly lives and flourishes in us by the Spirit that he has given us.
Wiemy i mamy dowód, że On nieustannie żyje i rozkwita w nas dzięki Duchowi, którego nam dał.
So the Holy Spirit has been given inside of us to do all the work so that Jesus can flourish.
Tak więc Duch Święty został nam dany, aby wykonywać całą pracę w nas, aby Jezus mógł rozkwitać.
It gets even simpler.
To staje się jeszcze prostsze.
You just have to keep surrendering to the Spirit of God that lives inside of you, and Christ will flourish.
Musisz tylko nieustannie poddawać się Duchowi Bożemu, który żyje w tobie, a Chrystus będzie rozkwitał.
Remember that the love of God has been poured onto your heart by the Spirit, not by your work.
Pamiętaj, miłość Boża została wlana w twoje serce przez Ducha, a nie przez twoje uczynki.
So the more we learn to just live a life simply surrendered to the Spirit,
Im bardziej więc nauczymy się żyć w prostym poddaniu się Duchowi,
not by effort and work and trying to become better Christians,
nie poprzez wysiłek, pracę czy próby stania się lepszymi chrześcijanami,
this is how we know that Christ is permanently flourishing more in our hearts.
tym pewniejsi możemy być, że Chrystus trwale i coraz bardziej rozkwita w naszych sercach.
What a beautiful world it would be when the Christians would all let Christ flourish in their hearts.
Jakże piękny byłby świat, gdyby wszyscy chrześcijanie pozwolili Chrystusowi rozkwitać w swoich sercach.
And you know what?
I wiecie co?
I believe that this is what Jesus is doing in his church.
Wierzę, że właśnie to Jezus czyni w swoim Kościele.
I will never give up hope.
Nigdy nie zrezygnuję z nadziei.
I will see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.